Witajcie, witajcie serdecznie z tej strony Profesor W, czyli Mikołaj W, czyli LordScaremonger, czyli z kanału FreakyGamerzz, a jest ze mną.
Kristem, witam was bardzo serdecznie.
Tak razem w tandemie męczymy mapę preorderową do Black Opsa dwa, czyli słynny Nuketown, jedną z lepszych map w pierwszym Black Opsie.
Tak.
Słynącą z tego, że rzezie są takie, że głowa mała i kończy się wszystko spektakularnym wybuchem bomby atomowej. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Nie szło nam za bardzo w zombie ostatnio. No, no to może nam pójdzie choć w multi.
Nie, nie, nie. Może, ale kto to wie, to...
Ale żaden z nas wielkiego skilla jakiegoś jeszcze w tym nie ma.
No, dokładnie tak. Jeszcze ja tu szalony hopsam z pierwszym poziomem.
<coughs> O, co za świnia w plecy strzela.
Aha!
A to nasz, dobra.
I tak samo. O nieładnie, nieładnie, ja, ja go dorwę. Gdzie on jest?
Ale trzeba przyznać, że jest i tak dużo spokojniej niż w M W trzy chociaż. Nie ma już za chwilę Moabu, tu atomówki nalotu, tu ten nóż gdzieś w głowę. Jest tak dobrze jest.
Jesus Christ. Boże, ja nie rozróżniam ludzi. <laughs>
<laughs> A ilu nas jest? Nawet nie tak dużo w sumie.
Uhu. O, jaka piękna pani bez rączki.
O, tutaj jesteś.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Oj, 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 popatrz, pani dla mnie główkę straciła. O Boże, co za zaszczyt.
Znowu. Te kobiety. O! Ale wyleciał. Nie tylko on.
Gdzie?
O!
Uhu!
I padłem.
O, o! Mm, mm. Dobra, ogarniam ludzi, dobra.
Wow! Ktoś przywalił nalotem. Dobra.
Jeszcze nie powiedziałem.
Reload. Sztabon. O! O, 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 o. Dobra, padł. Jest, okej, żyjemy.
Jesus Christ.
Co za emocje. No nie.
Ojej, zabiłem go? Yeah! Co za skill. Jestem z ciebie dumny. Oh yeah!
A my wygrywamy w ogóle? Nie, przegrywamy.
Nie wiem, dzięki mojemu skillowi chyba przegrywam.
I to dużo. No, przegrywamy zero czterdzieści pięć.
O, co, co, co? A gdzie to pisze?
E, lewy dolny róg.
Lewy, lewy, dolny. Gdzie, gdzie jest, gdzie jest ruch?
Skiń!
A, tu dobra.
Aj, aj, aj. No, trzeba zdobyć ten sztab, bo to wstyd.
Nie wiem, czy go zabiłem, czy zabiłem swojego, whatever, nieważne, ale klucze kogoś zabiłem. O, otrzymuję awans, Boże, jak jestem z siebie dumny.
Dru to już drugi poziom. To już drugi poziom.
Jo, kiedy to było?
A, stare czasy, nie?
No.
Kurde no. No przejęliśmy ten sztab, a nadal przegrywamy.
No Jesus Christ.
Nie, nie przejęliśmy.
O jo, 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 jo.
Zda zdawało mi się.
<laughs> Zdobądź, dobra, lecę na Janka.
No zdobywamy, zdobywamy, zdobywamy już prawie. Jest nasz! Dobra.
Uhu!
No ale przegrywamy zero do sześćdziesięciu pięciu nadal, więc...
Go. Dobrze nam idzie.
Wielki postęp zrobiliśmy. O, nie zauważyłem ich w ogóle.
Fuck, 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 fuck. Fuck.
Ej, zgodna się.
Co za małpa.
Dobra.
A warto by było choć mieć ten jeden punkt.
<laughs> Ja mam ile? U, cztery.
I tak to jest. Ale jest, e, jestem najlepszy w naszym teamie.
Czterech zabiłem. Jezu.
Aż dziwne.
O, patrz. A! Gdzie, gdzie? Ej, nie, nie, nie ma tak. Nie ma takiego.
Wieloletnie doświadczenie w graniu i nie robieniu niczego konstruktywnego popłaca.
<laughs>
Przynajmniej, przynajmniej to. Ajaj.
Przynajmniej tyle z tego.
Chciałem tak na noże, a tu dupa.
A tu dupa blada.
Ajaj.
Jak patrznął na ziemię. Skuban.
I tak zdech. E.
Nie.
Mściciel.
Co to, co to? O.
Nie, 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 no, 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 tak czułem.
A, o, to jest właśnie te, te fale, te fale, których tam.
Czułem, że tego dojdzie.
Fale z mikrofalówki ich ruszają.
Mikrofale, to jednak była prawda, że to szkodzi.
O, the fuck. Orzesz ty, orzeszku.
Coś, coś walne. Jest sztab do przejęcia. A, byłem tak blisko.
A zarazem tak daleko.
No właśnie. Dobra, podejście drugie, to się może nie udać.
Jesus Christ, ja nie wiem, gdzie biegam, lewo, prawo, lewo, prawo, góra, dół, nie wiem.
Przejmuj sztab, bo wstyd.
Gdzie tu zdobądź?
Jest prawie, prawie. Jest, mamy go.
Yeah, oh yeah. O, mam jakąś lepszą pukawkę.
Ale czemu my nadal przegrywamy zero do dziewięćdziesięciu?
O ty!
To mnie... To mnie zastanawia.
Jezus Maria, to... Nie, dobrze nam idzie. Oh yeah, headshot. Uch, chociaż jeden. Jesus.
Jak ci tam idzie? No, jesteś tak jakby ostatni.
Jestem z tego dumny.
<laughs> Ktoś musi być, nie?
<laughs> No. Spokojnie. Pierwsza rozgrywka, damy radę, panowie. Ja też chcę mieć tak...
A, pierwszy knife kill. No, tak się przyczaiłem i z tyłu zaszedł.
Co, co? A, to, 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 tutaj, tutaj.
Ajej.
O, to poleciał.
Otrzymujesz awans. Fajnie. O!
No jak go nie zabi...
Mój dron kogoś załatwił.
O, gdzieś...
Wow! Facet, ale wyleciał.
<laughs> Leć, Adaś, leć.
<laughs> Ja się nie spodziewałem. No.
Mocne, zemsta. A, to tego samego zabiłem, co on mnie zabił. O Jezu, to mój.
Nie, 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 nie chcę umierać. Dobra. Tym razem się udało.
Okienko, okienko, okienko. O, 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 o.
A, już przejmowałem sztab.
Jak on... Le...
Fuck!
O, ty, ty, by mnie tu od tylca bierze.
Wezwałem jakiś, nie wiem co się dzieje, ale jakiś nalot wezwałem. Wow, fajny. Nawet kogoś zabiłem.
Zdziwiony jestem. Zawsze jak wzywałem nalot, to tak w kwestiach czysto wizualnych był.
<laughs> Dla pozorów.
Dla pozorów właśnie.
Dobra, dobra. O, tu jakaś niewiasta leci.
I poszedł. Aj!
O, zdjąłeś mi go. Jezu, zły człowieku.
E, przyczajka. O, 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 o!
Kikusia mnie po trawniku, o, ktoś tu nie wykosił trawy. U, nieładnie, nieładnie.
Gdzie ten sztab? <laughs> Przegrywamy zero do stu piętnastu.
Jest. Dobrze nam idzie.
Przejmujemy sztab.
<laughs>
Mamy go. Punkty do wygranej dwieście pięćdziesiąt. Pewnie wygramy.
No. To tam się na pewno nam się uda.
Na... O, ja, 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 zmień broń! Fuck.
Przy kampie na foteliku babci, dobre.
Nie mogę się przyzwyczaić, że tutaj na jeden dwa nie można zmienić broni. Tylko na kółku.
Bożeż ty, jeszcze musiał się przeładować. O.
O nie. No dobra, ale dalej jestem najlepszy. Jakby nie patrzeć.
O, o, coś mnie samemu. A ja najgorszy. <laughs> Jestem z tego dumny.
Czemu nie mogę przejąć sztabu? Dobra, zdobywam. Przydałaby się pomoc, nie ukrywam.
Czekaj, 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 czekaj. Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś?
Przy sztabie.
O, jak on mnie zabił. Dobra, zaraz ja tu się tak obklepę.
Nie! Kurde.
O, żeż ty.
No to jest po prostu śmieszne.
Mi, mi ręka zadrżała. Bez skojarzeń. No, żeż ty. No nie zabiłem go. Noż.
No nie w plecy ścierwo ludzkie, no! Ugh. Kurwa.
Nieładnie. Nieładnie tak od tylca zachodzić.
O, znowu, no nie! Ta gra jest głupia, śmierdzi. Było grać w Medal of Honor.
<laughs> Dobra, idę przejmować to kikusie. No come on.
Przejmuj.
No. Eee. Nie.
Dobra, przejmujemy, przejmujemy, tak blisko. Mamy go.
Yeah.
Punkty do wygranej, jedyne dwieście pięćdziesiąt.
No jako ty...
No nie, znowu te fale, mikrofale. A, knife kill. He, he, he. A, drugi knife kill. A! Kurde, byłby trzeci, ale nie. Ale było za dobrze. Ale awansowałem.
Idzie mi normalnie rewelacyjnie, nie ma co.
No, masz trzeci poziom, zaczynałeś z pierwszym. Postęp jest, nie?
Małymi kroczkami do przodu. A na Janka do przodu to... O, nie, już dziękuję.
Czuję, że umrę, ale... A, no. Przede mną... A, knife kill jest! A, drugi knife kill.
Jesus Christ.
Dobra. trzydzieści osiem killi. No, nie, nie, nie.
O, jak mnie tu zaraz jedzie. Już nie zjechał.
Nawet, nawet.
Jestem z ciebie dumny.
Ojej.
No jak? Am.
Ojej.
U, sześć do dwudziestu.
Leć, leć ptaszyno i zbieraj żniwo.
Oh yeah.
Tak, udało się.
Dobra, lecę tam gdzie ty.
Jep. Flashbang. Nic nie widać. A, bo tu jest to dziadostwo.
No to ja w to napierdzielam. Szalej.
Przejmujemy, przejmujemy, mamy to.
Jest! O, jakieś mam lepszą broń.
Nadal przegrywamy, ale już nie tak.
Jezus, sto osiemdziesiąt do zera. Jesus, co tu się dzieje?
No, było dwieście pięćdziesiąt przed chwilą.
O.
Chyba.
Gdzie? No jaki?
Nic nie widzę, nic nie widzę.
Dobra, ja to teraz muszę rozrobić.
Przypłaciłem to życiem, a właściwie to zgonem. Ojej.
Jak poleciał. Po wszystkich. No nieładnie tak.
O! Obstawione wszystko naokoło. No, nareszcie.
O, zabiłem kogoś. Oś, mnie wywaliło w powietrze, lecia da śledź.
Mm. Nie, nie podejdziemy tam chyba.
Tu ktoś jakiś. No jaki?
O nie, mikrofale znowu.
Ała. Mikrofalówki atakują. O Jesus Christ.
Dobra, nie wygramy tego. To jest pewne.
Sztab online za. To jest runda, runda na czas, czy jak to ja to nie ma to?
Nie do jakiegoś limitu punktów pewnie. Chyba.
Headshot, o Jezus, ale się nie...
Nie, jest trzy minuty dwanaście jeszcze.
A gdzie to pisze?
No, odlicza się przy, nad tym...
A, tu, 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 dobra, widzę, widzę.
No, no, no.
Widzę, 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 widzę.
A, przez ścianę. E, frajer. Frajer? Trudno.
O, przejmujemy.
Ciu.
Gdzie, jak, skąd? Nie ma o czym tu mówić w ogóle.
Aj, nie no. Kurde.
Ale.
Karabin szturmowy ofiar. Coś, coś z tego mam.
Spieprzaj, spieprzaj stąd!
Aaaa.
Ci, noż nie.
Co się dzieje? Nic nie widzę. Co to jest? Co to było? Co to było?
O, już mnie pojechał.
O, uchwyt przedni odblokowałem.
Jezus, jak mi idzie, jak mi rewelacyjnie idzie. O.
Aj.
Kur. Damy radę, damy radę. Ale liczy się zabawa.
O!
Liczy się zabawa, nie punkty.
Niby tak, ale... Ale przegrywamy zero do dwustu dwudziestu.
Dobrze jest.
To, to miażdży dupę trochę tym wynikiem, no.
<laughs> No.
Powoli zaczynam ich odróżniać.
A!
No i Sims zabrał mi mego skilla. Lecha. Nie lubię go. No i znowu on.
This is it, pick it up.
A, on mnie prześladuje.
Fuck.
Fuck off.